Dobra, i tak, tu jest pierwszy nieużytek. Tu będzie można zbudować gospo. Te krzaczory sobie wyciąć. Nie ma tu żadnych krzaków, których by się nie dało przemalować, a czy inaczej, <clears throat> przeorać. Bo malować to się akurat da. Tutaj mniej więcej, gdzie jest ta górka, to jest właśnie granica jakby, nie? To jest działka budowlana tutaj. Także tu można sobie naprawdę zbudować całkiem duże gospo. Wiadomo, zarośnięte, no bo tu teren taki jest nieuczęszczany przez nikogo. Pomodlić Zdziechowie, tak? Potem się ten, potem się zaloguje. I tak, tutaj było miasto, wioska, ale tutaj zrobiłem pole, nie? Tu jest taka, tu są takie jakby, no, taki jakby sad, ale to wiecie, nie że do kupienia czy coś, taki po prostu jako ozdoba, nie? Wykorzystałem drzewka oliwne. Z daleka to nawet nie wygląda jak oliwki. Powiem wam, bryła tych drzewek dałoby radę spokojnie zaimprowizować z tych drzewek, kurde, jabłonki, nie? Naprawdę. No ale cóż. No ale nie. Jakoś wyjątkowo trwałe są te klocki, niby to było... Dokładnie, są wyjątkowo trwałe i myślę, że <coughs> kto ma, ten mieszka po prostu, no i tyle, no i nie wybrzydza, nie? Zawsze to jest kawałek własnego dachu nad głową. Las, las ciemny, gęsty, no w miarę gęsty. Też wiadomo, nie do przesady. No i tutaj się kończy droga. Ale raczej gdzieś tam dalej ją będę malował, w tamtą stronę. No tutaj pierwsze skrzyżowanko. Dobra, pójdziemy tędy. Domek brudny, polski, wiadomo. O, tutaj na przykład ten ażurek fajnie wyszedł, nie? Na posesji jako wjazd. Statyczna posesyjka.
Tutaj droga taka dojazdowa z takiej jakby troszeczkę gliny. Na pole do tyłu za posesją. Kolejna posesyjka statyczna. Brama nie na... Co? Jaka brama na środku drogi? Gdzie widziałeś bramę na środku drogi? Tutaj ktoś ma jakieś... Tu jest jakiś ten... Jakaś irygacja, czy co to tam? Tutaj polna, wyżej, do tej wioski położonej wyżej. Tutaj łąki. Siema Bartosz, cześć. Tutaj jest wąsko, ale tędy ten. To nie jest miejsce też do jazdy, że tak powiem. Tu jest łąka kolejna. To nie jest miejsce do jazdy pojazdami rolniczymi. Tutaj posesja niedokończona. Tylko nie wiem, czy będę dokończał, bo z tego domku jestem tak średnio, mega średnio zadowolony tutaj. Brakuje mu trochę okien u góry. <clears throat> Będzie robiona, no już jest robiona, od miesiąca już jest robiona. Tutaj nasze typowe śląskie zabudowy. Te budynki stoją w takim niefortunnym miejscu, bo o każdej porze... Tu w ogóle widzę brud lewituje, trzeba to będzie poprawić. W ogóle tego wywalę z tej drogi. O każdej porze jest cień z tej strony, nie? Niestety. I obiad z rozwaloną drogą. No. Tutaj jeszcze będzie znak, zakaz ruchu pojazdami rolniczymi, nie? Po prostu, no. No, familoki by wyszły spoko. To jest wszystkie trzy budynki, te takie typowo jakby niby familoki, to jest wszystko inspirowane Suchą Górą w Bytomiu właśnie, nie? I ten budynek faktycznie ma z tej strony tynk, a z przodu cegłę, nie? W realu.
No, tutaj jest kolejny dojazd. Mniejsze pole. Tu jest taki mały nieużytek. Wiecie, to jest fajne miejsce, żeby postawić sobie piekarnię w tym miejscu. Taką jakąś niewielką piekarnię tutaj. Wiecie, osiedle <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. To będzie można kupić. <coughs> Kopiec z piekar? Nie, raczej nie. Tutaj też do dokończenia posesja. Kolejna droga polna. Także widzicie, są delikatne górki, jakieś urozmaicenie terenu, ale nie jest przesadnie i nie jest też przy okazji płasko. Właśnie jest tak, jak chciałem, o to mi chodziło. No i myślę, że drogi polne też już tutaj, że tak powiem, odrobiłem zadanie z Sokolego i są odpowiednio nie za wąskie, nie za szerokie, no. Myślę, że na spokojnie. I tutaj tą dróżką sobie idziemy. No, zrobiliśmy kółko, można powiedzieć, nie? Do głównej drogi. To jest dom od AgroTeam Gubernia z Discorda od Barneya. To jest ta posesja, o której mówiłem. Tu kolejna droga polna. No, będzie, będzie. Mi się naprawdę już na ten moment podoba bardziej niż Sokole. Tutaj od Błażeja dostałem teksturkę właśnie piasku, takiego, bo te drogi polne były wszystkie takie właśnie żwirowe na tych mapach, więc tutaj Błażejo, to jest chyba Duchu nawet robił tą teksturę, z tego co tam coś kojarzę. No tutaj lewitują te rzeczy, co sobie postawiłem. Tutaj taki widzicie jakiś niewielki stóp kiszonki sobie jest. Tutaj za tą kukurydzą takie o gospodarstwo też stare, statyczne oczywiście, nie? To gospodarstwo tutaj statyczne ma taki ten, bramka taka, furtka taka prowizoryczna bardzo zrobiłem, tak żadnej klamki tu nie ma nic, ale tak zrobiłem, bo mi brakowało tego płotu. No i popatrzcie, tutaj fajny ma wjazd, nie? Jakby tak zrobić grywalne, to byłoby spoko. Karczma piwna, pierwszy śląski element na mapie. Karczmy piwne to taki typowy... O, chyba kolizji tu nie ma. Brakuje kolizji? No, brakuje kolizji, dobra. Aha, bo ja usuwałem te kolizje z Goldfoxów, bo one były na cały model, nie były uproszczone. Tu będą sobie siedzieć jakieś typki, browary na stole będą, oczywiście grill, jakaś kiełbasa, będą tu lecieć śląskie szlagiery, nie? No. <clears throat> Dobra, lecimy dalej.
Tutaj, ja tutaj powiem wam, widzę domy w pierwszym rzędzie i z tyłu takie duże pola, połacie, tak jak widzieliśmy na tym, tak jak widzieliśmy na Google'u teraz w Wieszowej, nie? No. Tu jest kolejna polna droga, ale ona chyba się spotyka, tak, ona się spotyka tutaj, tutaj byliśmy. A to dobra, pójdziemy tędy. No, nie było mapy w farmingu pokazującej oddającej klimat Śląska, Górnego Śląska oczywiście, nie? Bo wiadomo, no Dolny Śląsk to wiecie, no Piotr Mosz, Didek, także no tutaj Dolny Śląsk akurat ma silną reprezentację. Ładnie to wygląda, czuć klimacik. A dziękuję, dziękuję. No, ja uważam, że to faktycznie może być jedna z moich najlepszych map. Może nawet lepsza od Brodna. No zobaczymy, będę się starał, nie? Okej, tutaj jeszcze jest nic, same pola. Ten rów chyba troszeczkę go, albo rzekę z tego zrobimy, może rzeczkę z tego zrobimy. Bo to nie jest rów, to jest za szerokie na rów. Zrobimy tutaj sobie z tego rzekę, czemu by nie. Tutaj też będą domy w dalszym ciągu, jakieś pojedyncze, po dwa, po trzy, potem znowu pole. Tak to u nas jest. <clears throat> Wiesz co, Good Night, staram się rejony takie, wiesz, jakieś bliskie mi. Tu jest do poprawy chyba, tak, cięcie na UVC. A, dobra, to jest... Ja i tak zresztą jak będę miał wszystkie ulice już na mapie, strasznie szeroko wyszło to skrzyżowanie tu. A to może i dobrze nawet, w sumie. Chociaż nie, za szerokie jest. Albo to jakoś wykorzystamy. No dobra, mniejsza z tym. I tak kiedy będę miał już wszystkie ulice na mapie, <laughs> wszystkie drogi, to ja jeszcze raz będę je w Blenderze ogarniał i oczywiście już wtedy wykorzystamy paralaksę, ale widzę, że tutaj coś jest, coś jest. A no tak, dobra, ja właśnie po to tutaj ten, żeby efekt paralaksy dać, więc po to w Blenderze właśnie ten fragment dróg sobie ogarniałem. Okej, no i ten skup nieszczęsny. Wjazd myślę spoko, tylko jakimiś takimi małymi szczecinkami trawy tutaj jeszcze dojebiemy. Dokładnie. Wiesz co, Solaris Electric, posesja dom, za nim kawałek placu, zabudowania gospodarcze i pole prawie po horyzont klimacik palce lizać. Właśnie jest trik na to, jak zrobić, żeby pole wyglądało, że jest za horyzont, a nie jest za horyzont, nie jest wcale takie wielkie. No, prosty trik, wystarczy zrobić górkę, nawet delikatną. Względem punktu A do punktu końcowego, nawet te 2 metry, już pole będzie wyglądało, jakby było wielkie, z dołu, nie?
Dobra. Nie no, tutaj to... Słuchajcie, jak mi ktoś powie, że się z jakąś przyczepą tu nie dał rady wykiprować, że budynek jest za niski, to szczelę mu, pożyczę od Bohuna lacie i po prostu wyślę karnego, nie? Dobra, tutaj postawimy fury. No jest do dokończenia tutaj ten skupik, ale to już taka chillowa robota raczej. Zaprogramuję go sobie już tam na koniec po prostu, nie? Nieduży skupik w sumie wyszedł. Wyszło na to, że placu jest więcej niż samych zabudowań takich.